Dostałeś bana na Facebooku, twoje konto zostało zbanowane, nie jesteś wyjątkowy. Wielu z nas to przeszło, a w tym filmie pokażę Ci, jak się tego ustrzec, no i co zrobić, kiedy takiego bana dostaniesz. A właśnie, zapomniałbym, nie wiem czy wiesz, ale prawie dziewięćdziesiąt procent osób, które ogląda moje materiały, nie subskrybuje kanału, czyli nie dostanie powiadomienia o nowych materiałach. Więc jeżeli Ci się podoba i chcesz być na bieżąco z materiałami, to po pierwsze zasubskrybuj mój kanał, no i po drugie ustaw dzwoneczek. A jeżeli ten materiał Ci się spodobał, oglądałeś do końca, to zostaw mi lajka. Dzięki! Cieszę się, że spędzisz ze mną te kilka minut i porozmawiam o czymś szalenie istotnym, czyli o blokowaniu kont na Facebooku. Musisz wiedzieć, że w zeszłym roku miałem no, prawie ponad tysiąc kursantów, więc dużo osób dostało takiego bana. I właśnie tą wiedzą podzielę się w tym filmie. Więc to nie jest jakaś taka wiedza, która była gdzieś w poradniku, tylko to jest moje doświadczenie plus domyślanie się czegoś, jak to u nich działa. Bo jak to działa naprawdę, no oczywiście to są informacje gdzieś tam ukryte. Pierwsza rzecz, to możesz się zastanawiać, że blokada konta em, reklamowego czy prywatnego na Facebooku to jest koniec biznesu. Nie do końca. Da się tutaj, em, da się z tym żyć, da się z tym e, e, wyjść na prostą, że tak można powiedzieć. E, natomiast e, na początku m, w tej pierwszej części chciałbym Ci powiedzieć e, i uświadomić Cię, czego nie robić, żeby nie dostać banu. Bo dużo osób jak zaczyna reklamować, to nie jest do końca, e, no nie, nie doczytała tego, tej całej polityki, e, no i później ma problem. Na przykład e, jeden z kursantów strasznie się napalił na sprzedaż towarów związanych z C B D, no i niestety no nie udało mu się tego, uruchomił reklamę, reklama dwa dni pochodziła, ktoś tam pokupował i nagle blokada na wszystko. No i przestraszony: Mateusz, co się dzieje, koniec mojego biznesu. No nie byłoby tych, tego rozczarowania, pretensji, gdyby ktoś wcześniej e, przeczytał. No, ja wiem, że jest to dokument, mało kto lubi czytać umowy i tak dalej, ale za, jeżeli masz taką branżę, powiedzmy, niepewną, to zachęcam Cię do zapoznania się z mm, tą polityką Facebooka. Tutaj widzisz, masz linka facebook kropka com policy ads, czyli polityka reklam. Tak to mniej więcej brzmi w moim języku angielskim. No dobra, no i teraz chciałem z Tobą porozmawiać, jakie reguły są najczęściej łamane, świadomie czy też nieświadomie. Pierwsza rzecz to są złej jakości treści, czyli mm, są złe nagłówki, złe opisy. E, tutaj mogę Ci powiedzieć, że jeżeli będziesz się do kogoś odwoływał personalnie, na przykład o, widzę, że lubisz yy, coś tam. E, I teraz Facebook tak do końca nie chce, żeby użytkownik wiedział, że Facebook o nim wie wszystko. Bo wie wszystko, wie co kupił, w jakim sklepie, za ile i tak dalej. Te wszystkie informacje ma Facebook. No i Facebook na przykład no nie chce, nie chce, żebyś tak pisał, o na przykład no, rozstałaś się z partnerem, bo można po prostu takie, takie rzeczy nawet robić. No to są, to są takie rzeczy, za które będziesz ukarany, brzydko mówiąc. Druga rzecz, przed i po związane z zdrowiem osobistym, czyli jest na przykład ktoś otyły, a zaraz jest po. Czyli takie przed i po naprawdę jest bardzo karalne. To jest jeden, dwa dni pochodzi reklama, no i Twoje konto zostanie zablokowane. Trzecia rzecz, o której mało kto wie, że na przykład są nieistniejące przyciski i ikony, czyli na przykład ikonka play na reklamie, no to jest coś, czego Facebook bardzo nie lubi, bo to jest takie, można powiedzieć, trochę naciąganie, bo każdy klika w reklamę, myśli, że od, naciśnie i film zacznie mu grać, a tak naprawdę przenosi się na inną witrynę, więc tutaj Facebookowi zależy, żeby być takim uczciwym, więc żeby nie robić takich ikonek. No i druga rzecz, idealne sylwetki. Właśnie to jest ten problem, nie mogę reklamować produktów z moim zdjęciem. Nie, no kiepskie. Za chwileczkę Wam pokażę, jakie są idealne, idealne sylwetki na kilku takich przykładach. No i tutaj macie tak, o co chodzi z przed i po, czyli widzicie, po lewej stronie pan, który był łysy, właściwie łysiał i nagle użył nasz krem i nagle ma pełno włosów. To jest karalne, bardzo karalne. Po prawej stronie zobacz, zobaczcie, że jest tam Join Our Team i są dwie funkcje. Niby to są przy, e, przyciski i teraz jak ktoś kliknie, nieważne czy yes or no, to zostanie prze-, przekierowany do naszej strony internetowej, więc to jest też wprowadzanie mm, w błąd, a tutaj no, na dole z, zdjęcie z mojej siłowni, które oczywiście też zostanie odrzucone. Nie, to nie moje zdjęcie, ale no, to jest właśnie przykład idealnej sylwetki, to się tyczy kobiet, mężczyzn. Jeżeli na przykład jeszcze reklamujecie produkty dla kobiet, to pamiętajcie, żeby nie eksponować em, pośladków albo piersi, tak? Że rzeczy, które mogą się znaleźć, ale jeżeli to jest jakby na pierwszym planie, zajmuje najwięcej miejsca, to jest na-, naprawdę czasem bardzo ciężko powiedzieć, to reklamy takie są też banowane. E, także mm, teraz e, przeczytasz tą politykę i pewnie pomyślisz, o, przeczytałem się, e, zapoznałem się z tymi wszystkimi zasadami, więc teraz ban mi jest niestraszny, na pewno nie dostanę bana, no bo przecież sprzedajesz rzeczy legalne, e, robisz poprawne nagłówki i tak dalej. Nic mylnego. Musisz wiedzieć, że był taki okres w okolicy października, gdzie siedemdziesiąt procent osób nowych, które zakładało konto i odpalało pierwszą reklamę, otrzymywało bana. Więc naprawdę sporo tego. Musisz wiedzieć, że takie bany z moich obserwacji nasilają się na nowych kontach w momencie, w czwartym kwartale, tak? Czyli kiedy wchodzimy w ten najlepszy taki sprzedażowy rok, e, najwięcej sprzedaży jest wtedy, tak? No to wtedy naprawdę Facebook takiego bana nam daje i, no i możemy się zdziwić, tak? I wiem, że niektórzy do mnie dzwonią. Właściwie to nie wiem, dlaczego do mnie dzwonią, dlatego że ja no, nie mam nic wspólnego z Facebookiem i pytają się, dlaczego dostali bana. No tego nie wiem, ale za chwileczkę Wam troszeczkę to e, rozjaśnię. E, dobra. E, pamiętajcie też, że e, jak coś reklamujecie, to ta reklama nie może też wprowadzać w błąd. Czyli są takie sposoby obchodzenia, czyli na reklamie wyświetlacie na przykład jakiś, nie wiem, kurs odchudzania, a ktoś przechodzi na kurs odchudzania i ma na przykład suplementy diety, czy jakieś cudowne pigułki, które powodują, że schudniesz. No i to jest też wprowadzanie w błąd. No i oczywiście wiąże się to z nieuchronnym banem, z którego możemy już nie wyjść. Jeszcze mogę Ci powiedzieć jedną rzecz um, związaną z wykorzystaniem wizerunku osób publicznych. Niestety są osoby, które działają tutaj w internecie, że są takie zdjęcia sławnych osób, wklejają i na przykład mówią: o, zobacz, jak on zarobił dwadzieścia tysięcy do śniadania, prawda? I to jest wykorzystanie jeszcze takiego wizerunku osoby publicznej. No i wtedy jest problem. Tak samo jak użyjecie jego imię i nazwisko. Ja miałem taką, jeden z moich klientów, kursantów właściwie miał taki przypadek, że nazywał się podobnie jak pewien celebryta. No i za to dostał na przykład bana. Prawdopodobnie dlatego, że nigdy nie ma stuprocentowej pewności, za co otrzymałeś tego bana. Później za niewłaściwy produkt, czyli będziesz chciał reklamować właśnie C B D, różnego rodzaju suplementy diety, broń, narkotyki, rzeczy nielegalne, rzeczy, które dyskryminują i tak dalej. Naprawdę jest spora, spora lista tych wszystkich rzeczy. No to oczywiście też zostaniesz zbanowany. Dlatego jak wybierasz sobie produkt, to przede wszystkim zastanów się, czy to można mm, reklamować. No bo na przykład suplementy diety odchudzające, tak się ktoś zastanawia, bo to też jest, to też nie jest takie klarowne, tak? To jest te, w każdy temat trzeba się troszeczkę e, zagłębić. E, na przykład e, mamy stroje kąpielowe. No to tu jest problem, dlatego że w niektórych strojach możemy zostać posądzeni o jakąś reklamę golizny i tak dalej, a w niektórych nie, więc to są naprawdę takie śliskie trochę tematy, gdzie e, wszystko zależy od widzimisię mm, najczęściej osób zatwierdzających. No dobra, no to już wiemy. Eee, teraz wiecie, czego nie reklamować, na co uważać i tak dalej. Czy możemy dalej e, żyć spokojnie? No nie do końca. Teraz powiem Ci jeszcze o kilku mm, mm, sytuacjach, kiedy możesz otrzymać takiego bana. Natomiast zanim zaczniemy, to nie wiem, czy wiesz, jak jest skonstruowane konto na Facebooku.
E, więc ja przy, rozrysowałem Ci taki schemat, że masz tak, konto prywatne, czyli to Twoje konto na Facebooku z imienia i nazwiska. I tu bardzo ważna rada dla osób, które zakładają sobie na y, konto na Facebooku, na przykład na nika, nie wiem, Bela spacja ciał. No i to są takie konta, konta, gdzie jak dostaniesz ban, no to no niestety raczej w dowodzie nie masz napisane Bela Ciał i twoje konto zostanie zablokowane. Ale wróćmy do tej struktury. Mamy konto prywatne. Z tego konta prywatnego możesz założyć sobie e, business managera. W Business Managerze możesz też mieć fanpage, przez konto prywatne możesz mieć fanpage. O banach fanpage'ów nie będziemy rozmawiać, dlatego że to się bardzo rzadko zdarza. Najczęściej to są blokady konta prywatnego, business managera, które tutaj może być. Mało tego, business manager może mieć kilka, mm, kilka kampanii, które są uruchomione, więc te możesz mieć po prostu konto reklamowe zablokowane, czyli kampania to jest po prostu Twoje konto reklamowe, gdzie odpalasz sobie. No i może być zablokowana reklama, czyli, e, czyli po prostu baner, baner odrzucony, że coś jest nie tak z tą, e, z tą reklamą. Więc to są te cztery rzeczy, które, które po prostu może być, e, mogą być zbanowane, tak? E, to jest taka podstawowa struktura. No i teraz porozmawiamy o każdym z tych elementów. No dobra, ale jak już tutaj jesteś, to chciałem Cię gorąco zaprosić na, do skorzystania z mojej takiej wyjątkowej oferty w tym e, filmie, gdzie e, pokazałem i udowodniłem, jak uruchamiam i prowadzę sklepy. Według mnie jest to bardzo rewelacyjny case, gdzie e, od zera pokazuję, jak od zera, zaczynając od wszystkiego nowego, od nowej domeny, od e, nowego produktu i tak dalej, pokazuję, jak da się zarobić w trzydzieści dni prawie dziesięć tysięcy złotych, czyli generując sprzedaż na poziomie trzydziestu czterech tysięcy złotych. I link do tego kursu w super promocyjnej cenie masz pod tym filmem, dlatego zapraszam Cię, jest tam naprawdę samo mięso, gdzie pokażę Ci, jak ustawiłem reklamy, pokażę Ci potwierdzenia przelewów z operatora płatności online i pokażę Ci także coś mega ciekawego, czyli ewolucję drop, ścieżki dropshippingowej. Dobra, wróćmy do naszych materiałów. E, czy odrzucenie reklamy to ban? Często zdawia, zdarza się takie pytanie, czy wyobraź sobie, że masz obrazek i na nim coś się nie spodobało, spodobało Facebookowi i od razu otrzymujesz tam, e, twoja reklama zostanie odrzucona. Jak reklama twoja zostanie odrzucona, to to nie jest ban. Natomiast jeżeli jesteś pewien, że ta reklama spełnia wszystkie kryteria, to e, masz taką opcję, że tam zgłoś do weryfikacji. Bo jeżeli twoje reklamy będą często odrzucane, to jakość twojego konta spada. Więc zawsze jak dostajesz bana i jesteś przekonany, że jest do, bana, jak twoja reklama zostanie odrzucona, jesteś pewien, że wszystko, co się tam znajduje, jest e, poprawne, to od razu mm, Kliknij tam po prostu ręczna weryfikacja. Trwa to, no właśnie, zależy od kilku godzin do, do kilku dni. Czasem niektóre y, dwa lata mi wiszą, <laughs> ale to są jakieś tam ekstremalne e, przypadki, bo jeżeli będziesz miał dużo odrzuceń, to Twoje konto od razu spada na jakości. A pamiętaj, jakość Twojego konta wpływa też na prawdopodobieństwo bana. Na przykład ja mam, e, mam zero odrzuceń reklamy, wszystko jest zgodne z polityką, wydałem pół miliona złotych, więc takie konto raczej nie dostanie bana. Dobra, mm, teraz musisz wiedzieć, że jak otrzymasz takiego bana, to czy na przykład Twoja reklama zostanie odrzucona, to nigdy nie masz stuprocentowego powodu mm, odrzucenia. Właściwie te powody są takie, albo je automat yy, tam pisze do Ciebie, że yy, na przykład niezgodne z polityką, bo na przykład stosujesz marketing wielopoziomowy, albo na przykład, nie wiem, często otrzymujesz, że informacja ma najczęstsza, to jest taka, że próbujesz obejść systemy facebookowe. No i teraz każdy oburzony, jak to? Przecież ja nic nie, nie chcę oszukiwać i tak dalej. To nie jest istotne, to są po prostu takie powody, które są troszeczkę z automatu i ja bym się nimi w ogóle nie sugerował. Ja ich w ogóle nawet nie, nawet nie czytam, co tam jest napisane. Business Manager to jest miejsce, gdzie możesz tworzyć wszystko. Piksele, możesz e, przypisywać użytkowników, możesz zarządzać fanpage'ami, no i zarządzać kontami reklamowymi. No i teraz jak dostaniesz bana na Business Managera, to naprawdę jest źle. E, przesta- e, nie możesz tworzyć nowych kont reklamowych, nie możesz tworzyć reklamy i tak dalej. To jest według mnie jeden z takich gorszych e, scenariuszy. E, oczywiście możesz się odwołać. O tych odwołaniach powiemy na końcu, dlatego że czy się będziesz odwoływał e, z banu na Business Managera czy na konto reklamowe, to tak naprawdę można napisać tam to samo. Ok, czyli ban na Business Manager, na Business Managera jest też bardzo y, poważny, bo nie możesz tworzyć nowych pikseli i tak dalej. No możesz powiedzieć, że no wtedy masz problem. Ban konta reklamowego. No to jest troszeczkę y, mniej drastyczne niż y, wcześniejszy scenariusz, dlatego że jeżeli w Business Managerze masz kilka kont reklamowych, no to może być tak, że jedno ci nie działa, a pozostałe dwa, trzy ci działają. I teraz no to, to otrzymujemy za takie, takie niewielkie przewinienia, coś nam się nie spodobało, coś się Facebookowi nie spodobało, więc blokują nam te konto reklamowe, no i wtedy już nie możemy tworzyć tutaj reklamy, więc no dlatego zachęcam Cię, żeby mieć kilka tych kont reklamowych podpiętych pod jednego Business Managera, bo jak jedno za, będzie zablokowane, no to pozostałe będą mogły też e, działać.
Ok, i jeszcze mamy trzecio, trzeci rodzaj banu, to jest ban na konto prywatne. I tutaj jest taka ciekawostka. Wyobraź sobie, że wracamy do Twojego wcześniejszego, do nazwy Twojego wcześniejszego profilu, czyli Bella Ciao. Tak sobie ktoś nazwał. I teraz jeżeli zaczynasz reklamować, wydajesz tam po pięć dziesięć złotych, wydasz dwieście trzysta złotych, to na razie nie jest problem. Ale w pewnym momencie jest kwota, ja zauważyłem, że ona oscyluje gdzieś koło, koło dwóch do pięciu tysięcy, że Facebook nie jest przekonany, że jesteś osobą, która naprawdę istnieje, to blokują Ci konto prywatne. A jak Ci blokują konto prywatne, to chyba jest najgorsza rzecz, dlatego że tracisz dostęp od razu do biznes managera, nie jesteś sobie w stanie podglądnąć, co tam jest, no i tracisz też do reklam. Paradoks, paradoks jest taki, że Twoje konto, Twój biznes managera może mieć też innych użytkowników. Ja raz miałem taką sytuację, że moje konto prywatne zostało zablokowane, no i w tym momencie reklamy dalej chodziły i miałem bana na Facebooku, a nie mogłem wyłączyć reklam. Wiadomo, tam budżet nie był wielki, bo to było około trzech tysięcy, ale skąd ja miałem wiedzieć, czy następnego dnia ta reklama na przykład nie, nie pogorszyła znacznie swoich wskaźników. Więc to jest naprawdę taka nieciekawa sytuacja. Tutaj dostajesz podej- bana w momencie, kiedy Twoje konto właściwie jest mało wiarygodne, albo e, po prostu osiągasz jakiś tam pułap. Musisz wiedzieć, że też Facebook jest uczulony na mowę nienawiści i tak dalej. Ja nie będę wchodził w rzeczy tutaj polityczne, ale bardzo często za jakieś takie komentarze czy coś gdzieś się udzielasz, możesz też otrzymać blokadę swojego konta. A wtedy, no, jak jest blokada swojego konta prywatnego, jest to bardzo poważna rzecz, bo na przykład nie możesz sobie wejść i podglądnąć sobie mm, tam wyników twojego, wyników twoich kampanii i tak dalej. No i teraz właśnie, co zrobić? Przede wszystkim musisz się zabezpieczyć. Jak ja bym był tobą, to przede wszystkim, jak masz konto na Facebooku, to bym użył moje dane, te, które są w dowodzie osobistym. W razie kontroli czy czegoś wysyłasz skan dowodu i te konto jest po kilku dniach odblokowane. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, założyłbym kilka, na przykład dwa biznes menadżery. Tam jest też uzależnienie, są pewne ograniczenia, nie będę mówił, bo że czasem możesz założyć jednego biznes managera, czasem jedno konto reklamowe i tak dalej. Ale postaraj się mieć dwa biznes menadżery, no i przynajmniej dwa konta reklamowe. Mało tego, dodaj osobę zaufaną, najlepiej, która nie robi nigdzie reklam, do biznes managera. Czyli możesz dać sobie, że na przykład twoja żona czy twój mąż mają dostęp do twojego biznes managera. Więc w najgorszym wypadku, jakby twoje konto zostało zablokowane, To i tak druga osoba będzie miała do tego dostęp. Tu jest też ryzyko. Ja na przykład zostałem podpięty do innego biznes managera, gdzie ktoś mocno nagiął zasady i paradoksalnie zrobiło się coś takiego, że pięć osób, które były podpięte na tamtego biznes managera, dostały całkowitego bana. Więc naprawdę tutaj należy, należy tutaj uważać. I teraz jak zobaczysz, to jest, e, można z-, kliknąć tam ponowna weryfikacja. Czy przy blokadzie biznes managera, czy konta reklamowego. No bo w koncie, w koncie indywidualnym to jest prosto. Albo możemy wysłać I D, albo po prostu nasze konto jest zablokowane na amen. E, no i teraz tak, co tam pisać? E, będziesz miał tam cztery pola do wyboru. E, Ja natomiast polecam Ci wybrać tą ostatnią opcję, gdzie można wpisać swój własny tekst. I ja zauważyłem, że jeżeli wpiszesz dużo tekstu, to ten ban jest szybciej ściągany. Czyli ja piszę w języku polskim, bo jesteśmy w Polsce. Dzień dobry, chciałem się dowiedzieć, jaką politykę naruszyłem, sprawdzałem moje reklamy, dowiadywałem się i tak dalej. Bardzo mi zależy na mm, pozytywnym rozpatrzeniu, dlatego że jest to, nie wiem, moja jedyna forma działalności i tak dalej. Pozdrowieniami i, i piszemy imię, nazwisko czy coś tam. Ja, ja zauważyłem, że im więcej tego tekstu napiszemy, tym ta blokada schodzi po prostu szybciej. A jak klikniemy tam, że jest tam kilka opcji, już teraz nie pamiętam, że nie wiem, co tam złamałem i tak dalej, to jednak to jakoś tam dłużej trwa. Ile, ile zajmuje ściągnięcie takiego banu? To muszę Ci powiedzieć, że to naprawdę zależy. To jest od kilku godzin, jeżeli to był automat, to czasem nawet pięć, pięć, piętnaście minut. Natomiast e, czasem jest tak, że to się gdzieś tam zawiesza u nich. Nie wiem, jak to możliwe, znam kilka takich przypadków i było szalenie trudno to odkręcić. Trzeba było poruszyć ziemię e, i, i chyba Marsa, żeby, żeby to się udało zrobić. E, że, że była po prostu zawieszona. Niby nie, nie łamaliśmy, ale gdzieś konto tutaj zostało e, zablokowane. Więc przede wszystkim musisz się uzbroić w cierpliwość. Napisać, no i czekać. E, tak jak wspomniałem, żebyś miał dwa konta. Oczywiście mówiłem to o Business Managerze i o koncie reklamowym. E, no i co zrobić, jeżeli nam to nie pomoże? Czyli na przykład konto nasze jest zablokowane już dwa tygodnie, miesiąc i tak dalej. Jest ostatnia deska ratunku, czyli możemy złożyć taki wniosek do Ministerstwa Cyfryzacji i oczywiście link będziesz miał tam na samym dole, gdzie można złożyć formularz, napisać, co się zablokowało, dlaczego i tak dalej. To trochę trwa. Słyszałem różne opinie, ja, na, ja niestety na, na szczęście się nie musiałem w ten sposób odwoływać, ale jest to taka, jeżeli faktycznie nie złamaliśmy żadnych zasad, no to jest to ostatnia deska ratunku, żeby nasze konto zostało odblokowane.
Podsumowując, ban na Twoje konto, właściwie ja bym nie używał, ten ban to jest takie słowo, które ma trochę negatywny wydźwięk, czyli blokada Twojego konta może się zdarzyć na przykład z powodów bezpieczeństwa, że na przykład Facebook podejrzewa, że ktoś ukradł czyjąś kartę kredytową i używa. Może też być związane z tym, że jesteś osobą fikcyjną. Tu mi się zdaje, że tu wchodzą chyba przepisy związane z praniem brudnych pieniędzy, tak, żeby, żeby no, ktoś nie prał tych pieniędzy przez Facebooka albo nie używał kradzionych kart. Zabezpiecz się, czyli jeżeli masz swój prywatny profil, to staraj się nie wchodzić w jakieś takie ideologiczne dyskusje, tym bardziej jak ci nerwy popuszczają i byś chciał kogoś powyzywać, to lepiej tego nie rób z, z konta, z którego masz podpięte konto reklamowe. Załóż sobie biznes managera, najlepiej dwa. Podepnij tam jeszcze inną osobę, w razie czego gdyby Twoje konto było zablokowane, ale pamiętaj, że super będzie, jak tamta druga osoba no, nie będzie miała, nie będzie tworzyła reklam, czyli tak jak wspomniałem, jakiegoś bliskiego członka rodziny. Później zadbaj, żeby były przynajmniej dwa konta reklamowe, no i za każdym razem, kiedy Twoja e, reklama zostanie odrzucona, czyli ta graficzna, to od razu pisz prośbę o ręczne sprawdzenie, tak żeby Twoje konto jakby zyskiwało, e, zyskiwało po prostu punkty. Ja mam też taką, mm, nie wiem, naj, moim zdaniem to jest takie troszeczkę zabezpieczenie, takie na koniec Ci podpowiem, że bardzo często jak wydaję mm, dużo pieniędzy z jednego konta i mam coś, co jest takie no wątpliwe, to też puszczam z tego konta, dlatego że to konto ma większą, e, większą wiarygodność, znaczy wątpliwe, powiedzmy o, dyskusyjne. E, Więc wtedy jak ktoś jest dyskusyjny, no to po prostu reklama zostanie odrzucona, a nie całe konto zostanie e, zbanowane. No jestem ciekaw, e, jak, e, jak u Was sytuacja z banami. Jakbyście mogli napisać w komentarzu, e, czy dostaliście bana. Później napiszcie, ile ściągnięcie tego bana trwało, no i napiszcie, jakie mieliście przemyślenia, czy to było słusznie, słuszne, czy też niesłuszne. Jeżeli e, Wam się spodobał ten film, to zachęcam do zostawienia lajka, do pozostawienia komentarzy, no i podziel się ze znajomymi. Mam nadzieję, że ten film troszeczkę rozjaśnił Wam kwestię tych banów, jakie rodzaje można, jak tego bana nie dostać. No i mam nadzieję, że nie będziecie mieli więcej złych przygód przy reklamowaniu się przez Facebooka.